Witam po raz kolejny. Przygód Pragi, część druga. Tym razem już w pełnym składzie moje party. Uleczyłem w tej chwili Mesmera, który rzucił na siebie klątwę nekromancką. Pewnie jakoś musiał poświęcić energię. Tak się prezentuje moje party. Jak widać, Ranger, Mesmer, Elementalista i Monk. Rozpoczyna się rozgrywka. Wybiegamy. Pierwsze, co robię, to sprawdzam, kto jest w przeciwnym party. Dwóch elemelków. Rzucam Mantra of Lightning, chroniącą mnie przed czarami powietrza. Robię klasyczny manewr Monka na tej planszy. Odciągam Warriora. Proszę zobaczyć na radar. Biegnie za mną Warrior. W tym czasie party zajmuje się Monkiem. Właśnie Monka zdjęli. Party skupiło się na Mesmerze. Ja szybko biegnę go uleczyć. W tej chwili oni podnoszą Monka, także mniej biją tego Mesmera. Jestem w stanie go uleczyć. Monk jest podniesiony. Oni z werwą zaczynają atakować mnie. Zauważcie, ile na mnie klątw i stanów się pojawi za chwilę. Ja muszę wszystkiemu zapobiec. Rzucam na siebie ściąganie stanów, leczenie, bryzę, cokolwiek mam pod ręką. Jeszcze za chwilę zaraz dostałem Chain Lightningiem, który na mnie nie zrobił zbyt dużego wrażenia przez mantrę. Bijemy przeciwnego Monka. Ja również rzucam mu eleganckiego Draina i Monk schodzi po raz drugi. Teraz skupiamy się na elementaliście. Tam zakłada Ranger pułapki. Za chwilę tego elementalisty nie będzie. Tymczasem Mesmer jest nasz w opałach, w krzyżowym ogniu elementalisty i Warriora. Ranger tutaj koło mnie, zaraz podejdzie, założy śliczną pułapkę. W tym czasie mi się kończy energia na leczenie Mesmera. Będę musiał szybko zmieniać zestaw lasek. Dostałem energię, Warrior dostał knockdowna, ja uleczyłem Mesmera, praktycznie uratowałem mu życie. No i zostaje tylko Warrior, który dostał pindowna, on już nikogo nie dogoni, kulejąc. Spotyka go okrutna śmierć w boleściach. Kolejny Flawless Victory.